Witam Was. Dzisiaj pokażę Wam trik. Dokonam czegoś niemożliwego. Zamiany tej karty w tą. A więc patrzcie uważnie. Mam trzy karty zwykłe. Nic, nic, nic nie robione. Za chwilę ten as zamieni się w któregoś z jopków. Patrzcie uważnie. I ciągnę jedną kartę i zamieniłem go w ten. Patrzcie następnie. Następnie karta zmieniła się w asa. Jeszcze raz. I następnie zamieniła się znowu w Jokera. Patrzcie uważnie. I zamieniła się nam w asa. Jak tego dokonałem? Patrzcie teraz. Mam dwie zwykłe karty Jokerów. I tutaj mam tego Jokera. I przy trzęsieniu oddzielamy sobie tutaj dwie karty i trzymamy tak, żeby widz nie widział, jak to robimy. I dla lepszego efektu trzęsiemy, na przykład wtedy pstrykamy i robimy taki, taki ten ruch. I tutaj podtrzymujemy sobie wyżej to, żeby ten i pum, zabieramy. I mamy iluzję, że nasz as zamienił się w Jokera, a w prawdziwości as jest za Jokerem. I trzęsiemy jeszcze raz, pstrykamy i odkładamy te dwie karty i ciągniemy i patrzymy, że jest as, że się zamieniło nam w asa o, znowu. Więc dziękuję za obejrzenie tego materiału. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, to bardzo motywuje. pięćdziesiąt łapek w górę za następny odcinek. Trzymajcie się i cześć.